Cześć, witam wszystkich w wideo poradniku ArubaCloud. Przedstawię teraz temat, jak stworzyć aplikację internetową z Node kropka js i Redis na Ubuntu dwadzieścia zero cztery. Film został zrealizowany na podstawie serii poradników ArubaCloud. Na początek aktualizuję listę pakietów oraz instaluję Redis Server. W celu przetestowania instalacji oraz przedstawienia przykładowych instrukcji Redis połączę się z bazą danych. Polecenie set pozwala przypisać wybraną wartość do klucza. Do uzyskania aktualnej wartości klucza można wykorzystać polecenie get. Innym przydatnym poleceniem jest inkrementacja. Dodam teraz testowy klucz dwa oraz następnie zwiększę jego wartość o jeden. Jak widać, wynik jest poprawny. Teraz usunę klucze użyte do testów. Zamykam sesję. Następnie zainstaluję Node kropka js oraz menadżera pakietów N P M. Teraz utworzę folder dla testowego projektu. Uruchamiam N P M init z poziomu utworzonego katalogu. Na podstawie zainicjowanego kreatora zostanie utworzony plik package kropka json, który będzie zawierał informacje o projekcie oraz jego zależnościach. Ja pozostawię wartości domyślne. Instaluję dodatkowe moduły.
Dodając wcześniej parametr save do pliku package kropka json zostały dodane zależności. Teraz czas na stworzenie testowej aplikacji. Tworzę plik index kropka J S. Wkleję zawartość pliku z poradnika ArubaCloud. W treści pliku można znaleźć komentarze do kodu testowej aplikacji. Na początek wykonano import modułu o nazwie Express poprzez funkcję require. Następnie stworzono aplikację Express. Tutaj określono funkcję zwrotną, która zostanie wywołana, gdy pojawi się żądanie GET skierowane do katalogu głównego strony. Przykładowa aplikacja będzie odpowiadać na wywołanie REST, umożliwiając klientowi zapis do archiwum książek. Podana treść odpowiada za uruchomienie serwera H T T P, który w tym przypadku będzie nasłuchiwał na porcie osiem tysięcy jeden. W konsoli zostanie wyświetlony komunikat Books Server Ready. Czas na uruchomienie serwera poleceniem Node. Jeśli wszystko działa poprawnie, aplikacja powinna być dostępna na porcie osiem tysięcy jeden. Teraz za pomocą przeglądarki zapiszę pierwszą książkę do archiwum, odwiedzając następujący adres U R L. Przechodząc ponownie do głównego adresu U R L, upewnię się, czy informacja o przykładowej książce została zapisana. Jak widać, testowa aplikacja umożliwia użytkownikom zapis oraz odczyt z archiwum książek. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych wideo poradników ArubaCloud.